Cześć, witajcie w świecie symulacji. cztery lata temu stworzyłem film dziewięć lat E T S dwa w dziewięć minut, więc przyszła pora na dziewięć minut dla A T S-a. Co prawda większość aktualizacji wygląda bliźniaczo podobnie, no ale postaram się skupić tylko na tych elementach, które są zawarte w A T S-ie, oczywiście pomijając mniejsze aktualizacje. Skupię się tylko na tych większych zmianach, także mam nadzieję, że uda się zmieścić w dziewięciu minutach, chociaż nie wiem, czy to podsumowanie nie będzie trwało troszeczkę dłużej, także standardowo zepnijcie pasy i zapraszam Was do oglądania. Cofnijmy się do drugiego lutego dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to po trzech latach tworzenia kolejnego projektu S C S Software zaprezentował światu grę American Truck Simulator. Na początku gracze mieli do dyspozycji dwie ciężarówki Kenwortha T sześćset osiem i Peterbilta pięćset siedemdziesiąt dziewięć oraz tereny Kalifornii i Nevady. Pojawiało się wtedy wiele pytań, czy i kiedy w ogóle pojawią się starsze modele ciężarówek oraz kolejne stany. Na odpowiedź nie trzeba było czekać długo, ponieważ już piętnastego lutego otrzymaliśmy jeden z największych klasyków, jakim jest Kenworth W dziewięćset. W międzyczasie pojawiały się mniejsze aktualizacje łatające grę, a szóstego czerwca tego samego roku otrzymaliśmy pierwsze i równocześnie ostatnie darmowe D L C mapowe, jakim była Arizona. No a równo trzy miesiące po tym szóstego września otrzymaliśmy kolejną ciężarówkę, jaką był Peterbilt trzysta osiemdziesiąt dziewięć, więc kolejny klasyk, którego zobaczyliśmy w grze. Wersja z dwunastego grudnia, czyli jeden kropka pięć, skupiała się głównie na przebudowie mapy ze skali jeden trzydzieści pięć do skali jeden dwadzieścia, w związku z tym przedstawiono nam nowe miasta i drogi. Rok dwa tysiące siedemnasty to głównie drobne zmiany i poprawki, dlatego przejdźmy od razu do dziewiątego listopada, kiedy to mogliśmy wzbogacić się o tereny D L C Nowego Meksyku i zobaczyć przebudowę dotychczasowej mapy. Mapmakerzy dali nam możliwość eksploracji ponad sześciuset mil dodatkowych tras, zaimplementowano zdarzenia losowe, dwie nowe naczepy, takie jak mobilna barierka i silos spożywczy, nowe pojazdy ruchu ulicznego oraz poprawione pojazdy policji. Na uwagę zasługuje zmiana oznakowania Route sześćdziesiąt sześć. Rok dwa tysiące osiemnasty to w większości bliźniacze zmiany względem E T S-a, dlatego szybko tylko wspomnę o dodaniu przewodów łączących naczepy z ciągnikami w maju oraz możliwości zakupu własnych naczep we wrześniu. czwartego października za to dostaliśmy kolejny dodatek mapowy, jakim było D L C Oregon. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące osiemnastego roku dokonano drobnych zmian we wszystkich D L C mapowych, a miało to związek z nadejściem kolejnej wyczekiwanej ciężarówki, czyli w skrócie dodano do gry dealerów ciężarówek marki Volvo dla modelu V N L, które zobaczyliśmy w grze piątego listopada. Model ten był gotowy jeszcze przed premierą gry jako jedna z pierwszych ciężarówek, ale S C Software mierzyło się tutaj z problemem licencji od Volvo i wielu graczy niestety rozczarowało się, widząc go w grze, ponieważ było zauważalne, że model jakościowo odstaje od innych. Prawdopodobnie od momentu skończenia go jeszcze przed rokiem dwa tysiące szesnastym do dnia premiery model ten nie został nawet edytowany. Do dziś pamiętam tragicznie rozpikselizowane chlapacze, które były chyba jednym z najgorszych elementów tego modelu. No ale trudno, zacisnęliśmy zęby, cieszyliśmy się z tego, że amerykańskie Volvo wreszcie zawitało w grze, a już dwa dni później w kolejnej aktualizacji dostaliśmy fix tego modelu, więc S C Software starało się odrobić lekcję i lekko reanimować ciężarówkę, od której gracze oczekiwali znacznie więcej niżeli dostali. Jedną z większych wpadek było to, że przy niektórych malowaniach dla tego modelu psuły się lusterki, więc nawet nie sprawdzili tego modelu przed publikacją w grze, tylko wrzucili to, co mieli, co tylko potęgowało rozczarowanie i słusznie zabrano się za poprawę tego modelu. Wraz z poprawką Volvo otrzymaliśmy D L C, którym były naczepy ze Special Transport, które również było dostępne wcześniej w E T S-ie. Ostatnią aktualizacją w tym roku była wersja jeden kropka trzydzieści trzy, która dodawała nam opcję objazdów, które w grze są losowe. Pierwsza aktualizacja roku dwa tysiące dziewiętnastego została wydana dwudziestego lutego i dodawała ona między innymi naczepę do transportu drewna oraz Przyniosła mniejsze zmiany na mapie. Na następne zmiany musieliśmy trochę poczekać, bo dopiero dziesiątego czerwca pojawiła się aktualizacja, która przygotowała nas do kolejnych dwóch D L C, ale zanim zostały one wydane, otrzymaliśmy przebudowę dróg, standardowo zmiany w oznakowaniu, nową sygnalizację świetlną, garaże, przebudowę Kalifornii, standardowo zmiany związane z mapą, która jest zauważalna praktycznie w każdej aktualizacji, dodatkowo możliwość kupna kolejnych naczep oraz pojawiły się takie, których kupić nie możemy, na przykład naczepa do transportu ciężarówek Kenworth T sześćset osiemdziesiąt. Dodana zostaje nawigacja głosowa, możliwość zakupu garaży online, usługa awaryjnego tankowania, co było dostępne w starszych grach od S C S-u. Swoją drogą, jeżeli ciekawią Was starsze tytuły od S C S-u, to ogrywamy sobie serię na tym kanale, gdzie możecie sprawdzić całą playlistę z eighteen Wheels of Steel. No ale wracając. Dzień później, jedenastego czerwca, dostaliśmy rozszerzenie mapy w postaci D L C Waszyngton oraz D L C związane z transportem maszyn leśnych. Wersja gry jeden kropka trzydzieści sześć wydana piątego listopada to trzy nowe naczepy, dodatkowo standardowo kilka mniejszych zmian na mapie, przygotowanie terenów pod kolejnych dealerów, jakimi będzie Mack International, aktualizacja malowań dla radiowozów policyjnych, nowe ekrany ładowania, nowe pojazdy ruchu ulicznego i oczekiwanie do premiery D L C Utah, które zobaczyliśmy dwa dni później, dokładnie siódmego listopada. dwunastego grudnia to premiera ciężarówki International Lone Star. siedemnastego grudnia rozpoczyna się event bożonarodzeniowy, a wraz z nim nowe paint joby, akcesoria do kabiny i standardowo łatanie mapy. dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku to pierwsza aktualizacja tego roku, która dodaje większe zmiany, tak jak możliwość zakupu cysterny spożywczej, implementację F-moda, czyli zmianę silnika dźwiękowego, a co za tym idzie również ulepszenie istniejących dźwięków oraz możliwość otwierania szyb. Dodatkowa możliwość swobodnego chodzenia w trybie konfiguracji zestawu oraz dodanie przeglądów technicznych na stacjach kontroli wagi. Kwiecień to miesiąc wielu nowości, bo osiem dni po ostatniej aktualizacji do gry trafia pierwszy Mack, dokładnie model Anthem. Często aktualizacje mogły mieć na celu zachęcenie graczy do większej aktywności w grze, a co za tym idzie zostanie w domu, ponieważ w tym czasie na świecie mierzyliśmy się z pandemią koronawirusa i stąd też pomysł na stworzenie wydarzenia Truck at Home. trzydziestego września w wersji gry jeden kropka trzydzieści osiem w grze pojawia się kolejny producent ciężarówek, jakim jest Western Star i jego model czterdzieści dziewięć X. W kolejnej wersji jeden kropka trzydzieści dziewięć do gry zostają dodane punkty widokowe dla D L C Waszyngton oraz Utah oraz możliwość zakupu kolejnej naczepy na własność. dwunastego listopada do gry trafia D L C Colorado, a dzień później wychodzi łatka dla tego dodatku, poprawiająca błędy, kompatybilność i wydajność. Na zakończenie roku do gry wjeżdża Freightliner Cascadia, za którego kierownicą mogliśmy usiąść drugiego grudnia, a dzień później zobaczyliśmy D L C Cabin Accessories, które było wcześniej dostępne tylko w E T S-ie. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, dokładnie dwudziestego trzeciego, w aktualizacji jeden kropka czterdzieści dodane zostały punkty widokowe dla Nowego Meksyku i Oregonu oraz zaktualizowano podwozie ciężarówek, dodając konfigurację cztery na dwa, osiem na dwa oraz osiem na sześć, tylko dla wybranych modeli. Poza podwoziem mamy nowe kabiny dla Western Stara czterdzieści dziewięć X i zmiany w oświetleniu, o którym mówiłem w przypadku Euro Truck Simulator dwa. dziesiątego maja pojawiła się drobna nowość, mianowicie D L C z oponami marki Goodyear, a trzynastego lipca to jedna z przełomowych aktualizacji dodająca tryb konwoju. pierwszego września do gry wraz z aktualizacją trafia International L T, a sześć dni później naczepa do transportu zwierząt, którą możemy kupić na własność. Tego samego dnia światło dzienne ujrzało D L C Wyoming. dwudziestego trzeciego września dostajemy kolejny D L C z naczepami, a w zasadzie to są ładunki, czyli sprzęt budowlany od Volvo.
Oddana zostaje również trasa z gabarytami dla nowego D L C Wyoming. Na zakończenie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dokładnie dziewiątego grudnia, czekała nas premiera Freightlinera Cascadia, która była nowym modelem nie tylko w grze, ale również w prawdziwym świecie. Podobną sytuację mogliśmy zobaczyć w przypadku nowej generacji D A F-a w Euro Truck Simulator dwa. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wraz z aktualizacją jeden kropka czterdzieści trzy do gry zostaje dodany International dziewięć tysięcy dziewięćset i. dziesiątego maja dostajemy kolejną aktualizację Kalifornii, zmieniony zostaje również Nowy Meksyk oraz wiele nowych tras dla D L C Special Transport. Zobaczyliśmy też nowe wnętrza dla Freightlinera Cascadii. trzydziestego pierwszego maja do gry zostaje dodany D L C z licencjonowanymi naczepami Load King, a dwudziestego szóstego lipca zobaczyliśmy aktualizację D L C Wyoming, dodanie czujnika deszczu oraz nowe własne naczepy. drugiego sierpnia to data dodania Western Stara pięćdziesiąt siedem X, a dwa dni później tym ciągnikiem mogliśmy przemierzać tereny nowego D L C Montana. W listopadzie pojawia się wydarzenie halloweenowe oraz D L C Texas i mniej ciekawe D L C z malowaniami Wild West. Dodatkowo kolejne punkty widokowe i zmiany w ruchu ulicznym, możliwość transportu ciężarówek Peterbilt pięćset siedemdziesiąt dziewięć oraz zakup cysterny chemicznej. Zaraz po evencie halloweenowym pojawia się też event świąteczny. Końcem stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo w, dokładnie w ostatni dzień tego miesiąca, do gry zostaje dodany Western Star pięć tysięcy siedemset X E. Luty to miesiąc zakochanej, więc nie mogło zabraknąć wydarzenia walentynkowego, a w marcu doczekaliśmy się aktualizacji Kenwortha W dziewięćset z okazji stulecia tego modelu. W wersji gry jeden kropka czterdzieści siedem z dwunastego kwietnia do gry zostaje dodana kolejna trasa dla D L C Special Transport w Kalifornii, własna cysterna gazowa oraz Western Star pięćdziesiąt siedem X dodany w ruchu ulicznym. dwudziestego piątego maja w grze możemy zobaczyć drugi model ciężarówki Volvo V N L, czyli nową generację, która została wykonana znacznie lepiej niżeli poprzednik. pierwszego sierpnia to data dodania D L C Oklahoma wraz z wersją gry jeden kropka czterdzieści osiem, a zaś dwa dni później dostajemy D L C umożliwiające tuning Kenwortha W dziewięćset. Jest to chyba największe D L C tuningowe w grach od S C S-u, które umożliwia nie tylko zmianę całego wnętrza, ale dodaje również wiele części wyglądu zewnętrznego. dwudziestego drugiego listopada zostaje dodany dealer pojazdów używanych, który swoją drogą również był zawarty w starszych grach od studia S C S Software. trzydziestego listopada do gry dochodzą tereny D L C Kansas oraz pakiet maszyn rolniczych. Grudzień przyzwyczaił nas do nowych ciężarówek, więc tym razem nie może być inaczej. dwudziestego pierwszego grudnia do gry trafia nowa generacja Kenwortha T sześćset osiemdziesiąt. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku znów aktualizacja Kalifornii, tym razem zrealizowano trzeci etap prac, edycję ciężarówek Internationala oraz dodanie asystenta pasa ruchu. Teren mapy został wzbogacony o D L C Nebraska i kolejny dodatek z malowaniami, tym razem padło na sportowców. Wersja gry jeden kropka pięćdziesiąt jeden z października dodaje nam ciężarówkę Mack Pinnacle oraz dynamiczne rozładunki naczep zbożowych. szesnastego września opublikowane zostaje kolejne D L C mapowe oraz D L C z maszynami leśnymi. piętnastego października w grze pojawia się nowa generacja Freightlinera Cascadii, a dzień później nowy tryb rozgrywki, jakim jest Akademia Jazdy. Przechodźmy do obecnego roku i do miesiąca kwietnia, bo właśnie trzeciego kwietnia wydane zostaje D L C Missouri. dwudziestego drugiego kwietnia do gry zostaje dodany Kenworth W dziewięćset Legacy Edition. pierwszego lipca aktualizacja doczekała się Szkoła Jazdy oraz przerobiono ciężarówki Freightliner Cascadia i Kenworth T sześćset osiemdziesiąt nowej generacji. W tym wypadku były to konkretne aktualizacje tych modeli i w grze pojawiają się dwa nowe ładunki specjalne. dziesiątego lipca zostaje wydane D L C Iowa wraz z wersją gry jeden kropka pięćdziesiąt pięć. No i ten rok podsumowujemy czwartego grudnia, kiedy premierę ma D L C Louisiana. Także to wszystko jest już za nami, a co przyniosą kolejne lata, tego dowiemy się w przyszłości, także dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Nie wiem jeszcze, czy wyrobiliśmy się w dziewięciu minutach, aczkolwiek dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.